No dzień dobry, kochani. W dzisiejszym wideo chciałabym Wam opowiedzieć trochę o hortensjach. Mamy wrzesień. Właściwie pierwsza połowa września, można powiedzieć, jest już za nami. W moim ogrodzie hortensje mają się jeszcze całkiem dobrze. Część już, szczególnie ogrodowych, przebarwiła się, już nie zawiązuje nowych, wiadomo, kwiatostanów. Ich czas już powoli się kończy. Podobnie jest z hortensją drzewiastą Annabelle. Ona też już powoli zaczyna się przebarwiać, traci ten swój przepiękny, limonkowo-zielony kolor. Większość hortensji bukietowych na szczęście jeszcze jest w pięknym takim swoim rozkwicie, w tym takim najpiękniejszym stadium. Dziś pokażę Wam właśnie, jak wyglądają moje hortensje, ale przede wszystkim opowiem Wam, co możecie zrobić we wrześniu, żeby Wasze hortensje w kolejnym roku były jeszcze piękniejsze, miały jeszcze więcej kwiatów, no i żebyście mogli się nimi cieszyć jeszcze bardziej. Jesteśmy teraz przy mojej hortensji drzewiastej Annabelle. Tą hortensję na pewno znacie, ponieważ to jest bardzo popularna hortensja. Wiele osób ma ją w swoim ogrodzie. Ta hortensja w tej chwili nie wymaga jakichś większych zabiegów pielęgnacyjnych. Dla niej takim kluczowym momentem jest wiosenne cięcie. Wiosną tnie się ją naprawdę bardzo nisko, ale o tym będę mówić, kiedy przyjdzie na to pora. W tej chwili możecie jej ewentualnie zafundować nawóz jesienny. Takimi nawozami możecie działać nawet do końca października. No, początek listopada to jest już taki ostatni gwizdek. Przyszłam tu tylko po to, żeby Wam pokazać właśnie, jak piękne i wielkie kwiatostany udało mi się w tym roku wyhodować tej, na tej hortensji, na tym konkretnym egzemplarzu. Jest to, tak jak powiedziałam, zasługa odpowiedniego cięcia, o którym będę mówić na wiosnę, nawożenia, dużej ilości wody i odpowiedniego stanowiska. A teraz zaprowadzę Was w to miejsce do mojego ogrodu, gdzie mam hortensje ogrodowe. Przy hortensjach ogrodowych będziemy w tym momencie działać zdecydowanie i to z sekatorem. Wytłumaczę Wam, dlaczego tnę swoje hortensje ogrodowe właśnie teraz we wrześniu i pokażę Wam, jak to robić. Chodźmy.
Jak widzicie, część z moich hortensji właśnie ogrodowych w tym roku pięknie zakwitła. Są to dwa krzaki. Oba rosły na takim samym stanowisku, miały takie samo podłoże, dostały taką samą ilość nawozu na początku sezonu wegetacyjnego. No, niestety zdarzyło się tak, że jedna z tych hortensji nie ma właściwie żadnych kwiatów. Ona w ogóle nie zakwitła, ta natomiast przepięknie obsypała się kwiatami. Część z tych kwiatów, jak widzicie, już przekwita. One już nie wyglądają za dobrze na krzaku. Ja będę chciała je ściąć i wykorzystam je potem w wiankach, czy może w suchych bukietach, tak? Pościnam je i będę je trzymać w miejscu takim, gdzie jest ciemno, tak? Gdzie nie ma dużo światła. Do jakiegoś flakonika, wazonika, tak? Wleję odrobineczkę wody, wsadzę tam właśnie takie ucięte, już prawie przekwitłe kwiatostany, które jeszcze zachowały ładny kształt płatka, ładny kształt właśnie tych kwiatów, tak? I one wypiją tą troszeczkę wody i się będą w taki naturalny sposób ładnie zasuszać, tak? Ważne, żeby tam nie docierało bezpośrednio słońce, tak? Czy w ogóle duża jakaś nadmierna ilość światła i one się wtedy Wam ładnie zasuszą i będziecie je mogli wykorzystać właśnie do, no, do jakichś wianków, czy do bukietów suchych, tak? Do czego tam sobie zapragniecie. Także to tak przy okazji, kiedy będziemy dziś cieli te kwiaty. Ale to nie jest w tej chwili najważniejsze, bo tak jakby nie na tym krzewie chciałabym się skupić. Bardziej chodzi mi o ten krzew hortensji, która w tym roku po prostu zastrajkowała i mi nie zakwitła. Co ja mogę zrobić, żeby przypuszczalnie zwiększyć jej szanse na takie właśnie obfite kwitnienie, jak na tym krzaku w kolejnym roku? Jak większość z Was z pewnością wie, hortensje kwitną na pędach zeszłorocznych. Co to oznacza? Oznacza to, że hortensja na zimę zrzuca, wiadomo, liście, tak, bo nie jest to krzew zimozielony. Jej pędy drewnieją, na wiosnę budzą się do życia, o ile dobrze przezimują, ale wiecie, teraz te zimy nie mamy już, ich już aż tak, prawda, ostrych, żeby ryzyko nieprzezimowania hortensji ogrodowych było jakieś takie bardzo wysokie. Poza tym można też te hortensje na zimę okrywać. A propos okrywania hortensji, ja osobiście tego raczej nie robię. Uważam, że moje hortensje muszą sobie radzić same. Jeżeli przezimują, cudownie. Jeżeli nie, trudno. Będę się cieszyć po prostu tylko takimi pięknymi zielonymi liśćmi.
Jeżeli nasza hortensja, powiedzmy tak, no, czy będziemy ją okrywać, czy zima będzie jakaś taka stosunkowo łagodna, pędy nam nie zmarzną, tak, przetrwają do wiosny. Wiosną zaczynają się budzić, wypuszczają e, takie, na pędach są takie wypustki i z tych wypustków, prawda, z tych pączków wychodzą nam nowe e, liście, nowe pędy, tak, nowe pędy. I na końcówkach tych pędów właśnie mają szansę wyrosnąć nam kwiaty. Tam na końcu takiego nowego pędu będzie się tworzył pąk i z tego pąka będzie wyrastał kwiat. Niestety czasami jest tak, że te hortensje budzą się nam trochę późno, bo cały proces drewnienia również zaczął się dla nich troszeczkę później, dlatego warto go przyspieszyć. Warto jest przyciąć swoje hortensje już teraz, właśnie w połowie września, ściąć im część, przynajmniej tak, jak nie wszystkie, no może nie wszystkie, przynajmniej część taką drogą eksperymentu, czy u Was ten sposób się sprawdzi. Ściąć część, słuchajcie, tych liści, zaraz pokażę Wam, jak ja to robię, tak? Na jakiej wysokości mniej więcej. Wtedy sprawicie, że te właśnie tegoroczne pędy zaczną Wam szybciej drewnieć. I wtedy one tak jakby jest mniejsze prawdopodobieństwo, że one Wam przemarzną, szybciej się obudzą na wiosnę, szybciej zaczną wypuszczać nowe pędy w kolejnym roku i szybciej tam zawiążą się kwiatki, tak? Także e, spójrzcie teraz, jak ja przycinam swoją hortensję ogrodową, zmuszając ją tym samym w drugiej połowie września do tego, żeby szybciej e, zdrewniały jej pędy. Spójrzcie, tak wyglądają pędy, które właśnie przed chwilą e, ucięłam. Jak widzicie, jest to raz, dwa, trzy, jakieś cztery pary liści, tak? No tu troszeczkę mniej, ale mniej więcej w takim miejscu, na takiej wysokości ucinam pędy z tego właśnie krzewu, który w tym roku nie miał kwiatów. Czyli tniecie te pędy, na których nie ma już kwiatków, albo te pączki są tak malutkie, że już po prostu nie ma szans, żebyście się na takiego kwiatka doczekali, no bo wiadomo, druga połowa września, no to nie jest już ten czas, kiedy z jakichś takich paru mikroskopijnych dosłownie pączulków ma szansę wyrosnąć jeszcze duży kwiat. Oczywiście, jeżeli uważacie, że ten pąk, który gdzieś tam się znajduje, bo takie Takie, prawda, pędy też możecie znaleźć na swoim krzewie. Ja akurat tu nie mam, nie mogę Wam pokazać. I uważacie, że chcecie poczekać na niego, sprawdzicie, tak, czy on jeszcze mimo wszystko zdoła się rozwinąć w piękny taki kwiat, zostawcie taki pęd. Ale jeżeli macie właśnie pęd, na którym nie ma pąków, są same liście, obetnijcie go. To, tak jak Wam powiedziałam, pomoże Waszej hortensji szybciej wejść w ten proces takiego drewnienia, lepiej przygotuje ją do zimy, a w konsekwencji w przyszłym roku będziecie mieli większe szanse na to, że na Waszej hortensji będzie więcej kwiatów. Oczywiście kwestia cięci hortensji nie tyczy się również hortensji bukietowych. Je razem z Anabel będziemy cięli na wiosnę. W tej chwili cały czas cieszę się jeszcze pięknymi kwiatostanami moich hortensji bukietowych. Tu akurat cudna Limelight. Uwielbiam ten taki zielono-limonkowy kolor na samym początku jej kwitnienia. Ona jeszcze nawet nie przebarwiła się, słuchajcie, na biało i nie nabrała tego różowego rumieńca w końcowej fazie, także do niej jeszcze cały czas należy wrzesień, ta druga połowa, październik i pewnie jeszcze w listopadzie będę się nią cieszyć. Tak samo i zimą zostawiam te kwiatostany, ponieważ one zimą takie przypruszone śniegiem, mimo że już zbrązowieją i nie wyglądają tak ładnie, nie mają oczywiście tej ozdoby w postaci liści, ale mimo wszystko wyglądają przepięknie, dlatego hortensje właśnie bukietowe zostawiam do wiosny. Wiosną, podobnie jak Anabel, obcinam je, ale tu stosuję specjalną technikę, o której też na pewno będę Wam mówić. Mało tego, patyki, które mi zostają po ścięciu tej hortensji, czyli tak zwane sztobry, wykorzystuję do zrobienia nowych sadzonek. To jest bardzo fajny i bardzo prosty sposób, żeby właśnie wyhodować sobie swoje nowe hortensje bukietowe. O tym też na pewno powiem Wam, kiedy przyjdzie na to czas i przyjdzie na to pora. No cóż, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka. Możecie również zostawić komentarz, będzie mi bardzo miło. No i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Taka subskrypcja z Waszej strony oraz wciśnięcie dzwoneczka pozwala mi się rozwijać tu na tym kanale. Jeżeli chcielibyście również oglądać mnie w inne dni, sprawdzać codziennie, co słychać w moim ogrodzie, zapraszam Was na Instagram. Tam jako Eva w ogrodzie codziennie witam się z Wami, dzień dobry, pokazuję Wam mój ogród i radzę, jak pielęgnować rośliny. Dziękuję, kochani, za ten odcinek.